Siemano, z tej strony Arti, a to jest Q and A, czyli odpowiadam na wasze pytania, które zadawaliście mi pod moim postem, no więc lecimy, ale zanim, no to jeszcze chciałbym y, poprosić was o wbicie na kanał Sebix B S, bo to jest spoko ziomek, możecie dać mu suba i już bez przedłużania przechodzimy do materiału. No więc pierwsze pytanie. Ile masz zwierząt? Obecnie mam tylko kota. Kolejne pytanie, w co grasz na telefonie i na pececie? Na komputerze obecnie mam pobrane gry takie jak Baldi Basic, seria jest na drugim kanale, The Joy of Creation Demo, Backrooms Unbounded, Fortnite, Minecraft i Boris and Dark Survival. A jeżeli chodzi o telefon, to mam tutaj takie gry jak F NAF, oczywiście jedyneczka, Squad Busters, Brawl Stars, Retro Brawl, Granny, Zombie Catchers, Pokémon Unite, Clash of Clans i Clash Royale. Lecimy z kolejnym pytaniem. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to oczywiście niebieski. Czy masz dziewczynę? Nie, nie mam.
Дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова.
Od ilu grasz w Brawl Stars? Swoje konto założyłem w dwa tysiące dziewiętnastym, więc już trochę czasu gram w tą grę. I ostatnie pytanie, jakie zadawaliście mi pod moim postem, to pytanie od Podły Klocek, czy dodasz mnie do znajomych? I tutaj jest podane I D, oczywiście, a nawet zrobię to teraz.
Один прогуляюсь без тени. Заливаю лим, поцелуй на шее.